Dzisiaj pokażemy Wam, jak wykonać prostowanie przedramienia zza głowy. To ćwiczenie służy do rozwoju masy tricepsów. Aby prawidłowo wykonać ćwiczenie, podnieście hantelek z podłogi, unieście wyprostowaną rękę nad głowę, drugą ręką chwyćcie się w okolicach łokcia, uginajcie i prostujcie przedramię. Najważniejsze w tym ćwiczeniu jest to, aby łokieć był cały czas w tej samej pozycji. Najczęściej popełniany błąd w tym ćwiczeniu polega na poruszaniu łokciem w prawo i w lewo. Zwracajcie baczną uwagę na poprawną technikę i dobór obciążeń.